Dzień dobry kochani, jest siódma rano. My już razem z dziewczynami zaczęłyśmy śniadanie. Przygotujcie się, że dzisiaj bardzo dużo rzeczy będę pokazywać, więc bądźcie ze mną. Dziewczyny są gotowe, jesteśmy ciekawe, jak to wszystko będzie wyglądało, więc powoli sobie celebrujemy nasze wspólne chwile tutaj razem przy śniadanku i za chwilę zbieramy się już na atrakcje, które nam tutaj przygotowali.
Wyjechałyśmy na miejsce, już czekają na nas samochody. Będziemy jeździć Temerario, czyli to jest następca Huracana. Będzie też jazda Urusem, więc mamy dwa typy samochodu, które będziemy dzisiaj testować. Let's go!
No i jak wrażenia?
No mega. To jest nawet taki, czuję taką adrenalinę i stres, no bo jazda na lodzie z góry, ja w zeszłym roku pojechałam swoim samochodem w góry i no zatrzymałam się na zaspie, więc mam taki stres, e, którego tutaj próbuję się pozbyć. E, jechałam z kierowcą i mówi power, power, a ja mówię <laughs> I'm scared. <laughs> On power! Jak coś, to będę łapał kierownicę. Ja myślę sobie okej. Więc taka jestem, wiecie, pierwsza jazda, taka zestresowana w ogóle, gdzie mam jechać. No ale fajnie, jest to super przeżycie, mega, ale się cieszę. <laughs> Słuchajcie, wyjechanie takimi samochodami podczas eventu, żeby ci dali, to się nie zdarza. Chyba dostałam ze względu na to, że sama mam, bo zazwyczaj to jest tak, że dostajesz na tor z instruktorem i nie wyjeżdżasz nigdzie bez, bez nikogo, no bo z jasnej, prostej przyczyny. Wjechaliśmy na lokalizację, mamy taki wspólny tutaj meeting. Super było, Boże, pojeździć tymi dróżkami w górach, takie zakręty, serpentyny, z takimi samochodami, mega experience. I zmieniamy samochód z Temerario na e, Urusa.
Mhm, we like it.
Verde Skandal. <laughs> Robię unboxing prezentu, który przed chwilą trafił pod moje drzwi. Drugi, Emi. Ja chciałam powiedzieć, że ja bym chciała oddać komuś, kto jest super fanem motoryzacji. Emi powiedziała, że nie odda, więc sorry.
Bo ja jestem super fanem motoryzacji.
Ja też, ale ja wiem, że komuś ktoś się będzie bardziej cieszył. Ja chcę komuś sprawić przyjemność. Eee, to jest piękny kostium. Ups, o Jezu. Ale jak będę musiała ubrać, to tego nie oddam. Eee, ale znajdę coś. Poczekajcie, ja już wiem co. To jest kostium. Ładny. No i Emi, ona wam nie odda. <laughs> Przykro mi. Plus list. O, jeden twój, drugi mój. No jed-, nie odda. I to dwa są moje. Jest jeden. Sknera wam nie da. Ale ja na przykład taki fajny lunchbox komuś.
Daj.
No to dla kogoś, kto tak będzie fajnie komentował posty z tego wyjazdu.
O.
A potem jeszcze zobaczę, jeśli nie wykorzystam kurtki i będzie nowa, to komuś przekażę tą zajebistą kurtkę.
Nie gadaj.
Tak.
Nie, ale ta kurtka jest naprawdę spoko.
No jest zajebista. Mm.
Mhm.
Ale kurde, ktoś się będzie cieszył. Ktoś się będzie z was cieszył.
Na pewno. <laughs> Na pewno.
Już tak chciałam ją, ale e, ja myślę sobie, że mi chyba większą radość sprawi, jak ktoś się będzie cieszył. A to jest oryginalna, stąd takich kurtek się nie da dostać. Kurde, tak, będzie kurtka, e, ro, e, będzie kurtka. Jeszcze zobaczę, co ja mogę od nich zabrać, jakieś fajne gifty, to też wam przygotuję. Wy jeszcze pewnie śpicie, a my jesteśmy już w drodze na lotnisko. Bye, bye!